Dzisiaj otwieramy wystawę pani Janiny Kraupe-Świderskiej, jednej z najwybitniejszych malarek, najwybitniejszych artystek polskiej sztuki współczesnej. Praktycznie historia jej życia, jej twórczości to niejako powtórzenie historii polskiej sztuki współczesnej związanej ze środowiskiem krakowskim. Ona uczestniczyła w powstawaniu tej sztuki. Rozpoczęła Akademię Sztuk Pięknych tuż przed wojną, później wojna przerwała te studia. Kontynuowała naukę w Kunstgewerbeschule. Później, kiedy ta szkoła została zamknięta, tworzyła razem z Kantorem teatr konspiracyjny. Po wojnie ukończyła studia, kontynuowała pracę na macierzystej uczelni, równocześnie tworzyła grupę młodych plastyków razem z Nowosielskim, Brzozowskim, Porębskim. Brała udział w pierwszej wystawie polskiej sztuki nowoczesnej w Krakowie, tej słynnej wystawie czterdziestego ósmego roku, która dosyć szybko została zamknięta. W drugiej wystawie w Warszawie już nie brała udziału, ponieważ jej twórczość nie została dopuszczona. Jej prace były wystawiane na Biennale w Wenecji, na wszystkich, we wszystkich najważniejszych miejscach na świecie. To naprawdę wybitna nie tylko artystka, ale wybitna osobowość, wybitna umysłowość, naprawdę postać wielka.
Sprawiło mi to olbrzymią satysfakcję, że jednak na Śląsku są, ze Śląska i Zagłębia pochodzą artyści o tak wielkich walorach artystycznych.
Ponieważ pani Janina Kraupe jest wielką specjalistką, autorytetem w dziedzinie wszystkich tych nauk ezoterycznych, religioznawstwa i ona w tych grafikach, w swojej całej twórczości, w malarstwie szuka punktu styku. Tu pojawiają się symbole, które dla każdej z tych kultur znaczą co innego, a jednakże mają punkt styku. Ona znajduje, zajmuje się istotą rzeczy, badaniem istoty sprawy, istoty mistycyzmu. Te prace bywają też zaliczane do nurtu y, surrealizmu. Tutaj też y, znajduje się wiele wiedzy astrologicznej, ponieważ pani Janina również jest y, wybitnym specjalistą w tej dziedzinie. Tworzy horoskopy, zajmuje się astrologią. To jest ogromna wiedza, ogromna, która się skupia w tych grafikach i ona to wszystko kumuluje.
Dzięki tym wystawom stanie się bardziej popularna, bo twórczość jej, jej klasa zasługuje na uznanie. Także dziękuję i zapraszam do zwiedzenia tej wystawy.